Dobry wieczór, kochani. Duda kontra Szafrański to w dużym stopniu program o jeżdżeniu samochodem. I to nie jeżdżeniu samochodem tym projektem, który budujemy, nie o zwiedzaniu tym samochodem przestrzeni pięknych i tak dalej. To jest program o jeżdżeniu samochodem. Czy to samochodem takim jak teraz jadę, czy lawetą, ale tak naprawdę bardzo dużo kilometrów pokonuję, żeby zrobić taki program, bo trzeba pojechać w kilka miejsc w Polsce, odwiedzić kilka osób i tak to wygląda. Ale takie jeżdżenie pozwala na jedną bardzo ważną rzecz. Pozwala mianowicie skupić się. Jadę, myślę, kombinuję, zastanawiam się. Jest dużo wątków dotyczących Mercedesa, które muszę sobie wyjaśnić, wymyślić, wytłumaczyć. Jednym z podstawowych wątków jest decyzja bardzo, bardzo kluczowa. Do oryginału, czy może jednak wariacja? Do oryginału, takiego jak wychodził z fabryki, kiedy miał być samochodem cywilnym, czy raczej wariacja na DTM, takie już niby homologowane, ale jednak jeszcze troszkę przerobione, jeszcze dłubnięte, jeszcze trochę inne auto niż to, które można było kupić w salonie. Trudna decyzja, bo tak naprawdę, jak to się mówi, wszystko ma swoje zady i walety. <laughs> I ja też tak sobie o tym myślę, że no bo z jednej strony tak, DTM-owe auto, fajnie, coś przerobić, może jakieś jeszcze kolory wprowadzić, jakieś ospoilerowania jeszcze dodatkowe, troszeczkę go bardziej zrobić takiego torowego, sportowego. Brzmi? No jasne, że brzmi. Ale z drugiej strony Evo 2 jest legendą taką, jaka była. 502 sztuki wyprodukowane. Czarne, z cywilnym wnętrzem, jednak sprowadzone do poziomu samochodu z super osiągami, ale takiego, którym można by sobie właśnie tak pojeździć, jak teraz jadę. Dlatego wybór jest bardzo trudny. Znowuż, jak robimy do DTM-u, do rajdu, to można kilka smaczków pominąć, przemilczeć, może nawet nie zrobić, udać, że ich nie ma. I też będzie ok, też będzie fajnie, też będzie ekstra. No ale dobra, jest ta druga natura. Jednak Evo 2 w oryginale. No jak się buduje takie auto, fajnie, żeby wnętrze było takie jak w oryginale, jak najwięcej detali, dodatków, dokładnie takich jak w oryginale. No prozaiczna rzecz. Lampka drugiego rzędu. Lampka, która fajnie, żeby była, bo była taka, z klawiszem na desce rozdzielczej z lewej strony. Nieczęsta rzecz w 190-kach. No i to są takie niuanse, niuansiki, które decydują o tym, że samochód jest taki bardzo dopieszczony. Czyli z jednej strony bardziej sport, bardziej trasa, a z drugiej strony bardziej pokazanie, moje pokazanie wam, żeby zrobić taki samochód dopieszczony, wycmokany, no fajny po prostu, bardzo zbliżony do oryginału.
I ucierają się te dwa światy, ucierają się te dwa projekty, bo jedno jest pewne. To jest boisko, na którym nie grałem jeszcze przed wami, którego i tak nie spodziewaliście się pewnie po mnie, dlatego stwierdziłem, że zagram w to boisko i to jeszcze w dwóch wersjach. Nie dość, że będzie sportowo, będzie mocno agresywnie z naprawdę sportowym samochodem, to jednak chcę zagrać także w renowacyjność. Zagrać w taką grę, którą ja uwielbiam, bo my w firmie robimy renowację samochodów starszych i nie jest to rzecz, która jest nam obca. Więc połączenie tego trochę wyścigowego, torowego budowania auta, czyli takiego Grzegorza Dudę, z próbą jak największego zbliżenia się do oryginału, do złapania tych oryginalnych flow, elementów, elemencików, dodatków, to spięcie takich dwóch rzeczy sprawi mi chyba największą przyjemność, satysfakcję, a przecież ten program musi dawać radochę i przyjemność. Tak jak zbudowałem gazika dla córki, tak jak zbudowałem zupełnie odjechany koncept, w który nikt nie wierzył, że da się to zrobić, czyli Wogę z V8 wielką, ciężką. Tak teraz Evo 2 o torowym zacięciu w wersji max oryginalnej. Taki sobie stawiam punkt honoru, żeby ten samochód, słuchajcie, zrobić jak najbardziej oryginalny. Że jeżeli felga, to nie szukać felgi podobnej, fajnej, o Jezu, ale siadła ekstra, tylko kupić felgę oryginalną. Ktoś powie, no nieładna, nieciekawa, ale oryginalna, taka była i to jest największa zaleta tej felgi. Nie musi się bardzo podobać, nie musi być ultra atrakcyjna, ale jeżeli jest oryginalna i zbliża ten samochód do oryginału, to taka właśnie ma być. Jeżeli myślimy o tym, że wnętrze ma być jak najbardziej oryginalne, no to Evo 2. Kubełkowe fotele przód, kubełkowa dwuosobowa kanapa tył. Jak najbardziej. Też musi być znaleziona i zamontowana. Ciekawostka, deska środkowa, potrójne zegary na dole, tutaj na wskaźnikach. Też fajnie zbliży się do oryginału. I jest wiele takich smaczków, które zobaczycie w całej tej serii, gdzie będę starał się znaleźć wszystko, co jest oryginalne. Co najbardziej zbliży mój samochód do Evo 2. Co najbardziej spowoduje bicie serca tym, że kurczę, ale to jest zrobione, ale dopracowane. Komora silnika wylakierowana tak dokładnie, superancko. Przewody, przewodziki, węże, wężyki, wszyściutko nowe, ładne, czyściuteńkie obejmy, opaski, opaseczki, śrubki w galwanizerii, śrubki w obróbkach. Wszystko ma być takie. Wszystko. Co oznacza ciężki kawałek chleba przede mną, ale słuchajcie, no trzeba spróbować, trzeba to spróbować zrobić. Dlatego będę tak działał, że będę się zbliżał maksymalnie do oryginału, że będę próbował zrobić jak najbardziej charakternie oryginalne auto.
I dzięki temu mam nadzieję, że zobaczycie auto z super osiągami, z mega mocnym motorem, zbliżone do Evo na najbardziej możliwe zbliżenie, jakie jest. Myślałem sobie, wkładam V8. To będzie taki Mercedes V8, łoch, będzie pędził. Ale w oryginale są 4 cylindry, więc nie będzie V8. Wstawienie V8, no nie wiem, jakoś zabiera ten aspekt lekkości, tej takiej zwinności, tej przyjemności, precyzji prowadzenia tego samochodu. Dlatego będą 4 cylindry i to też jest taka rzecz, która była bardzo istotna. Dlatego jak najbardziej nawiązując do oryginału, trzymając się prób tego torowego charakteru samochodu, takie coś będę budował. A jak mi wyjdzie? Oglądajcie Duda Kontra Szafrański na tvnturbo, to będziecie wiedzieć i tyle. I trzymajcie kciuki. Pięknego dnia wam życzę. Cudownego wręcz nawet. A ja w trasę. Przede mną jeszcze nawigacja pokazuje 237 km. Trochę jechania jest. Czuj duch!